Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj szkiełka. Dawno nie było nic do ochrony ekranu w smartfonach. Dzisiaj produkty od marki Hammer Glass. Zobaczmy, co potrafią, jak wyglądają, co oferują, więc myślę, że trochę o samej firmie, co te szkiełka potrafią zrobić. Akurat będziemy je testować na iPhone'ie 15 Pro, więc myślę, że może będzie to też ciekawy pomysł dla kogoś, jeżeli ktoś szuka szkieł na iPhone, czyli na ekrany, które są całkowicie płaskie. No i tutaj przychodzi nam nasza polska firma Hammer Glass. Tak fajnie się składa, że akurat też z Wrocławia, tak jak i ja. Do tego smartfona mamy dwa ciekawe produkty i myślę, że za chwilę o nich, a sama marka na pewno trzeba wspierać polskie pomysły i produkty, więc jak najbardziej na plus. Czym się wyróżnia? No, że szkła, powiem Wam, raz, że same opakowanie, dwa, to co jest w ich specyfikacji, no naprawdę robi wrażenie. Współpraca z marką Corning, czyli wiecie, kto to jest. Jeżeli nie wiecie, no to większość ekranów w smartfonach jest produkowane właśnie we wsparciu szkieł tego otóż to producenta, więc to na pewno całkiem fajny plusik. Dobre przetestowanie, no bo nie da się ukryć, że te szkiełka muszą być sprawdzone, czy się nie łamią, nie szarpią, nie rysują po prostu, czy są w stanie przetrwać każdy jeden upadek i inne tego typu rzeczy. Ale co mnie też zaciekawiło, a mianowicie, że mają szkło, które jest z szafiru. No to jest bardzo ciekawe, bo jeszcze takich szkieł tak naprawdę nie miałem w rękach. Same te szkło, czyli Hammer Glass Sapphire Superior Glass, posiada certyfikat, znaczy jest ono certyfikowane przez amerykański Instytut Gemologiczny. Ale sami widzicie, o co chodzi. Nie da się ukryć, że to trudno wymówić, ale szkła są sprawdzone, że są z szafiru, no więc wygląda to ciekawie. No cóż, zacznijmy może od tego prostszego szkła, które jest tak naprawdę o twardości 9H. Hammer Glass Extreme Protection, właśnie wykonane w współpracy z firmą Corning. Co nam mówi pudełeczko? Całkiem ładnie, fajnie wykonane. Co widzimy? Case friendly, ważna rzecz, że większość case'ów powinno pasować do niego. Jest ochrona antybakteryjna, twardość 9H, domyślam się, że w skali Moha, czyli praktycznie korynt jest w stanie je zarysować, jak i również ewentualnie diament. Rzadko kto posiada tą ostatnią rzecz, coś co może mieć korynt, mam nadzieję, że mam na biurku. Będziemy sprawdzać, czy to się zarysuje, czy nie. Oczywiście odporność na wszelkiej maści zarysowania, dobrze zaprojektowane po prostu rogi. Zresztą też Wam od razu to, co ja Wam powiedziałem, tak naprawdę widzicie, że realnie diament jest w stanie je zarysować. Kurczę, szkoda, że nie mam żadnego, ale no cóż.
nie wpadł żaden przy okazji. Dobra, zobaczmy, co jest w środku. Jak wygląda ten zestaw właśnie otóż to tego szkiełka. No tutaj ładnie wszystko zapakowane. O, ciekawe, każde szkło ma też numer seryjny, jak najbardziej na plus. Czyli domyślam się, jeżeli coś jest nie tak z jakąś partią, no to widzicie, same kwestie testów i kontroli. Firma jest w stanie chyba sprawdzić, co było nie tak. Dobry, że tak powiem, prognostyk. Samo szkło wygląda ciekawie. Za chwilę je pewnie założę, może nie na wizji, ale standardowa procedura montażu chyba jest klasyczna. Mamy zestaw do czyszczenia. I co jest w zestawie? Szmateczka do wyczyszczenia, jak najbardziej na plus. Coś na mokro. Oczywiście fajne naklejki, to są, domyślam się, że bonusowe. Tu oczywiście drobne rzeczy, które pomagają Wam zdjęcia, no może to bardziej jest do zdjęcia ewentualnego kurzu, który może się pojawić na szkle. Aha, a to są, no, tak jak widać, co piszę, można sobie użyć do wypozycjonowania pewnie, domyślam się, że szkła, albo również też do zebrania właśnie otóż to paproszków. Zresztą tak naprawdę mamy tutaj pięknie opisany cały proces zakładania tego szkła, czyli pierwsze co, wyczyść, drugie, wipe the screen with cloth off, czyli najpierw na mokro, to co już Wam powiedziałem, później na sucho. Typ trzeci, use the dust removal, czyli to co tutaj mówię. Pozbieraj ewentualnie paprochy. Jeszcze moja sugestia, jeżeli chcecie montować szkło, na przykład warto odkurzyć sobie pokój, zetrzeć kurze. Jeżeli macie bardzo zakurzone środowisko, gdzie tam sobie chcecie to zrobić, to na przykład zróbcie to po prysznicu takim w łazience, gdzie ten cały kurz po prostu ucieknie, bo para wodna nam go zabierze. To taki mały protip ode mnie. No i oczywiście co tuż dalej? Trzeba zdjąć tą część, czyli ten typ, dopasować, docisnąć i praktycznie powinno być ok. Więc ja się biorę za jego montaż. Myślę, że już nieraz Wam pokazywałem, jak mnie montować, więc no tutaj jest, opis jest prosty, ale bardziej mnie interesuje wytrzymałość tego szkła właśnie na wszelkiej maści zarysowania, więc zaraz do Was wracam. No i parę chwil jestem. Szkiełko Corning założone. Oczywiście jeszcze jest na nim na górze taka otóż to naklejeczka. No ale cóż, co można powiedzieć odnośnie tego szkła? Ja zwracam uwagę na przykład na to, że to, co jest w środku, czyli nasza szmateczka, która jest nasączona alkoholem, jest nasączona naprawdę porządnie, bo niektórzy, już nieraz miałem okazję, te szmatki dają ledwo co, ledwo co delikatnie, że tak się wyrażę, minimalnie mokre i ciężko jest to doczyścić. Tutaj akurat nam dosyć dobrze ogarnęło. Same szkło ma delikatną dookoła czarną obwódkę, więc no, wygląda to całkiem sensownie. Jeżeli chodzi o pozycjonowanie, jest naprawdę bajecznie proste.
parę chwil jest założone. Jeżeli chodzi o właśnie takie bąbelaski gdzieś Wam wychodzą, no to jest norma, że one po jakimś czasie dobrze się docisną i przestaną, że tak powiem, być. Trzeba je sobie po prostu pazurkiem najprościej powyprowadzać na boki i po jakimś czasie praktycznie ich nie ma i znikają. No to jest niestety normalne, chyba że Wam gdzieś tam paproszek po prostu gdzieś wpadnie, no to musicie się troszeczkę z tym pomęczyć bardziej, ewentualnie zdjąć jeszcze raz szkło, założyć kolejne, ale tutaj nie będziemy się na tym skupiać. Na pewno fajną kwestią jest dopasowanie tego szkła. Powiem Wam, że na tym iPhone'ie leży ono naprawdę super. Krańce są delikatnie zaokrąglone tego szkiełka, więc pod palcem go praktycznie nie czujecie. To jest jak najbardziej na plus. Przejrzystość, powiem Wam, że raczej jest taka sama jak była. Responsywność dotyku, coś sobie popiszmy. No powiem Wam, że no jest idealnie. Tutaj może odbija się moje światło, które używam do nagrywania, ale praktycznie kąty widzenia, wszystko jest ok. Palcowanie, powiem Wam, że nie mam jakoś turbo wyczyszczonych, super odtłuszczonych rąk, ale nie jest ono wielkie, więc jak najbardziej tutaj myślę, że ta kwestia na plus. A przejdźmy do tego, co mnie chyba najbardziej interesuje, tak naprawdę wytrzymałość tego szkła. Może nie będziemy uderzać jakimś młotkiem w te szkiełko, nie będziemy go degradować, żeby rozwalić ekran, ale interesuje mnie jego odporność na zarysowania, czyli to jest tak zwane 9H, czy działa. Cóż, normalnie mamy jakieś klucze, różne dziwne rzeczy w naszych kieszeniach, torebkach na waszych dziewczyn lub też w waszych torebkach, jeżeli jesteście dziewczynami i mnie oglądacie, no to pierwsze co, to sprawdzamy jakieś możliwości zarysowania go metalowymi rzeczami. Dobra, śrubokręt nie zrobił praktycznie żadnej szkody. Użyjemy sobie może teraz, sorry, trochę się tłukę, ale parę rzeczy tu mam. Nożyczek. Nożyczki może są trochę ostrzejsze, ale próbuję też rysować. I uwierzcie mi, naprawdę robię to silnie. I ja tutaj po nożyczkach, no też tutaj coś jest, nie? To jest tylko, będziemy nawet tą ściereczką sobie specjalnie przecierać. Jest tylko delikatny mas po moich paluchach. No jest dobrze. Coś do zdejmowania otoczek z kabli, to jest też ostre. No kurczę, no nic nie idzie. Nie ma szans, żeby to jakoś zarysować. Co ja tutaj mam dalej? Weźmy sobie Jakąś końcówkę do cięcia piłę. O, i tu już coś się nam zaczęło, ale to już jest bardziej utwardzana rzecz, która służy do cięcia, więc ja się nie dziwię, że to już coś troszeczkę złapało. No to jest ok, tu już widzimy ślady. Nie wiem, czy pewnie widzicie. O, tutaj jakoś, no i lampa mi dziwnie się odbija. No, ale dopiero takim sprzętem już dostajemy rysy, które są widoczne. A zobaczmy coś, co jest, służy do cięcia. No i tym już możemy zrobić większe bubu. No ale kto z Was normalny trzyma telefon i nosi przy tarczach do cięcia metalu, tak naprawdę to jest do metalu, już słowa mi zabrakło, ale chodzi mi do inoxa, czyli no wiadomo, do twardej stali inoksowej. Kto używa tego typu rzeczy w kieszeni? Co najwyżej mamy rzeczy pokroju klucza. Nie wiem, zobaczymy jeszcze jakiś kawałek aluminium. Aluminium jest za miękkie. Nie ma szans, żeby coś tutaj uszkodzić. Więc no pod tym względem dopiero twarde tematy tego typu są w stanie cokolwiek zrobić z tym szkłem. Więc no całkiem, całkiem nieźle jak dla mnie, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. Wiadomo, w warsztacie ochroni wam to. A co z ekranem? Mimo takich, że tak powiem, mocnych, a już teraz pęka, bo go trochę mocniej przycisłem, ale po zdjęciu ekran jest nietknięty. Może parę paprochów, które trzeba zdjąć. No i cóż, pierwsze szkiełko dopiero zarysowało się mocnymi rzeczami do cięcia metalu. Zobaczymy drugie. Jestem tego ciekawy. Teraz czas na szafirowe szkło. Tutaj myślę, że może być jeszcze lepiej. Zapakowane jest również odpowiednio w wersji premium, tak to nazwijmy, no bo tutaj już nie da się ukryć, ładna grafika. Jest informacja o certyfikowaniu tego, że tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z szafirem. Zresztą jest podana twardość 9 plus H, tak to sobie tutaj nazwano. Oczywiście odporność na zarysowania, doskonała przejrzystość. O, ciekawa też informacja, że wspiera oddawanie ciepła. A myślę, że to jest też ważna cecha. Gdyż no, nie da się ukryć, że takie topowe smartfony jak ten iPhone albo jakieś topowe Samsungi na pewno się grzeją i to bardzo. Zresztą nieraz to widzicie w testach temperatur na moim kanale. Bo o wiele bardziej wytrzymałe, no nie da się ukryć, szafir jest twardszym materiałem i bardziej właśnie twardym i wytrzymałym, to tutaj jak najbardziej na plus. No oczywiście dobra responsywność w przypadku reagowania na nasze odciski palców, gdy sobie używamy takiego odblokowania. No i jak tutaj w przypadku tego szkiełka, co my tutaj dostajemy? Też jest numer seryjny, czyli też widać, że kontrola jakości jest jak najbardziej. Każde szkło jest numerowane, jeżeli coś jest z nim nie tak, no to przynajmniej po pierwsze można wykluczyć na linii produkcyjnej daną partię w razie czego. No a po drugie wy macie tutaj też ułatwione tematy związane z gwarancją. No i cóż, jak wygląda to szkło? Powiem Wam, że już na pierwszy rzut oka ja widzę, może to drugie się już nam trochę zdegradowało, ale samo odbijanie światła w tym szkle szafirowym, jego przejrzystość to ja już nawet widzę, że jest zdecydowanie lepsza, nawet jeżeli ono jest jeszcze na tym otóż to plastikowym podkładzie. I zestaw instalacyjny jest tak naprawdę dokładnie taki sam, więc zaraz też sobie przeprowadzimy instalację, bo mamy tutaj dokładnie te same rzeczy, więc ja znikam na chwilę, zobaczymy, jak to szkło wygląda już na smartfonie. No i jestem, szkiełko założone, zamontowane. Co odnośnie tego szkła mogę Wam powiedzieć? Na pewno na pierwszy rzut oka, jak dla mnie, wyrazistość kolorów, ich głębia jest zdecydowanie lepsza niż w przypadku tego szkła od Corning. To na pierwszy plus na pewno muszę Wam powiedzieć. Jeżeli chodzi o kwestię palcowań, jest minimalne, nie da się ukryć. Nie jest jakieś może wielkie, ale powiem Wam, że jest o wiele mniej widoczne. Szkło też dookoła ma fajną czarną ramkę, więc dopasowanie do iPhone'a, no i case friendly, czyli dopasowanie do większości case'ów jest jak najbardziej dobre, bo widzę, że po prostu na każdym rogu, czyli po obwodzie, macie około milimetra z hakiem jeszcze wolnego miejsca, więc no jak najbardziej na plus. Oczywiście założone jest w miarę dobrze, gdzieś tam jakieś delikatnie trzeba jeszcze podoprowadzać minimalnie pęcherzyki powietrza, ale to z biegiem czasu sobie zawsze dociśniecie. Wygląda naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi o responsywność dotyku, działanie, pisanie, jak dla mnie tutaj zero, że tak powiem, jakichkolwiek zarzutów. Krańce ekranu łapią idealnie, jak najbardziej. Więc no tutaj jest wszystko tak, jak być powinno. Szkło też nie ma takiego ostrej krawędzi. Jest delikatnie, ale bardzo delikatnie zaokrąglone, więc to jest, myślę, że też jak najbardziej plus. Grubość jego porównywalna do tego poprzedniego, gdzieś koło na pewno mniej niż milimetr, jak widzę na oko, nie będę już suwmiarki wyjmował, ale jest dobrze. No mazy, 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 wiecie, wiadomo. Zawsze troszkę gdzieś tam tego tłuszczu na rękach mamy, ale powiem wam, że nawet w takim turbo świetle wygląda to fajnie i ładnie.
No naprawdę przejrzystość jak dla mnie bomba. Jest zdecydowanie lepsza niż w przypadku zwykłego szkła, które tutaj mieliśmy. Pierwszy raz coś takiego widzę i naprawdę już mi się podoba. Ale to co najważniejsze, co mnie interesowało, jak bardzo tego typu szkło, sorry za tłuczenie się, ale trzeba wziąć sprzęty, jest wytrzymałe. No i pierwsze co bierzemy, to co ostatnio. Zwykły długopis. No nie będę walił mocniej, ale widać, że wytrzymuje. <laughs> Sorry, długopis. Śrubokręt. Rysujemy, rysujemy. Ja naprawdę używam siły, nie, że się z tym bawię i cackam, ale jest tak jak poprzednio. Bezproblemowo, no ale to wiadomo, tego typu narzędzie może nie być jakieś turbo ostre i tak dalej, no to weźmy sobie po prostu nożyczki. Fakt, że no oczywiście nie da się ukryć, że to są bardziej ekstremalne sytuacje, jeżeli chodzi o kwestię rysowania sprzętów, no bo kto takimi rzeczami jedzie po tym, ale nożyczki też nic nie robią. Szkło jest kompletnie nietknięte, niezarysowane. No to co, przejdźmy do jakichś mocniejszych rzeczy. Poprzednie nam padło przy tym czymś. O i powiem wam, tak jak to Jerry Rig Everything, jak pamiętacie, jak tamto szkło się rysowało pod wpływem już tego, to tutaj dopiero dostajecie, nie wiem, czy to dojrzycie, próbuję to jakoś złapać, ale są dopiero bardzo minimalne ryski, więc to naprawdę jest więcej niż 9H. Tego to ja już jestem pewny i to naprawdę widać, że tu się dopiero takie minimalne zarysowania robią, ale to dopiero trzeba użyć tarczy, a weźmy w ogóle tarczę do inoxa, gdzie tamta już naprawdę robiła na poprzednim szkle ostrą jazdę. A tutaj tak samo, kurczę, prawie że nie jest w stanie to złapać. No to ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem dla tego produktu, dla jego twardości, bo nawet jeżeli wam się jakiś piaseczek, piasek to jest kwarc, kwarc też ma dosyć dużą twardość i jest w stanie no, szkła około 9H porządnie zarysować. A tu mamy 9H z plusem. Czekajcie, ja tu wezmę wytrę. I ja dopiero jakieś bardzo delikatne rysy pod światło widzę, a poprzednie szkło no już się troszeczkę zdegradowało. No więc jak dla mnie jest to produkt bomba pod względem wytrzymałości. Tutaj też nic nie robi. A spróbujmy. To ma zaostrzone końce, różki, jak się domyślacie, no bo to służy do cięcia.
O, dopiero przy jakimś takim mocniejszym którymś uderzeniu coś się stało, ale powiem wam, no gratuluję tutaj Hammerglassowi pomysłu na szkło, które jest szkłem szafirowym. Dopiero trzeba naprawdę turbo ostrą rzeczą, bardzo punktową i zaostrzoną częścią w miarę sensownie uderzyć, żeby coś się jemu stało, a zarysowania no, są ledwo co widoczne. Powiem wam, że jeszcze takiego szkła nie miałem i jak dla mnie wygląda to naprawdę całkiem dobrze. I chyba z czystym sumieniem mogę wam polecić tego typu zabezpieczenie, jeżeli się boicie rys, jeżeli szukacie szkła do płaskiego ekranu, szkła polskiego, dobrze zrobionego, można powiedzieć produktu premium w tym momencie, bo jeszcze żadnych innych szafirowych szkieł to mi się tak naprawdę nie udało jeszcze zobaczyć. Kurczę, prawie że nie widać tych rys, nie wiem, czy wy je widzicie. Mam nadzieję, że coś tutaj widać, ale to są naprawdę takie rzeczy, które nawet nie przeszkadzałyby wam w użytkowaniu, bo dopiero byście je zobaczyli. O, tu dopiero coś widać. W mocnym świetle. O, tutaj mamy teraz ciemny tryb. Widać to wszystko. No, pogratulować, naprawdę. Produkt moim zdaniem godny polecenia. No, jestem zaskoczony. Dopiero ostro, punktowo trzeba uderzyć, żeby pękł. To zobaczymy zresztą, w jakim stanie jest ekran pod spodem, bo jestem ciekawy. Ale no, a zobaczmy. Widzicie? O, to też się niestety większość szkieł się kruszy przy zdejmowaniu. No tu jakiś paproch w ogóle wskoczył, ale szkło iPhone'a nietknięte, więc po pierwsze mało się rysuje, po drugie turbo przezroczyste, po trzecie spełniło swoją rolę, gdyż dopiero jak przywaliłem ostrym czymś i to bardzo punktowo pod kątem, dopiero pękło. A po czwarte widać, że doskonale szkło szafirowe chroni zdecydowanie lepiej właśnie przed rysami niż też jakimiś stłuczeniami, ale właśnie o to w nim chodzi, żeby zbyt szybko ono nam się nie porysowało. Ja jestem zadowolony. A jak wy? Używacie szkieł Hammerglassa? Mieliście z nimi do czynienia? Jakieś wnioski, wasze uwagi? Chętnie dowiem się, co myślicie. Piszcie w komentarzu. No i cóż, z mojej strony tyle. Naprawdę jeden i drugi produkt. Ten naprawdę turbo premium. Ten równie dobry. Dopiero się rysuje, gdy trzeba użyć sprzętu, można powiedzieć, że budowlanego. Ja jestem jak najbardziej na tak. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!